Nie można jechać do Afryki po prostu po to, żeby robić biznes albo w jakimśkolwiek innym konkretnym celu, bo wtedy ten cel spali na panewce, nie uda się. No chyba że będzie ktoś liczył na cud, um, ale żeby cokolwiek uzyskać tam w takim sensie, no, na przykład biznesowym, no to trzeba poznać cały kontekst, no jeśli nie całego kontynentu, no to przynajmniej kilku krajów, w którym się chce pracować, bo byłoby iluzją i olbrzymim błędem, gdyby ktoś pomyślał czy powiedział sobie tak: no ja mam jakieś, ja mam pieniądze, ja mam pomysł na przykład jakby coś zainwestować i w związku z tym to sprawa jest, jest załatwiona. Mam dobrą ofertę i ta oferta jest do przyjęcia i powinna być przyjęta. No, no to, to można w ten sposób robić, powiedzmy, między krajami Unii Europejskiej, a może też nie wszystkimi. Natomiast tu trzeba poznać Afrykę, a więc um, trochę historii, trochę mentalności ludzi. Wie pani, no ja na przykład dzisiaj ubolewam, ale próbowałem, żeby się znalazła w, na tej inauguracji, żeby była kuchnia afrykańska, bo no to dzisiaj tego nie było. No to będzie w trakcie zajęć, ale nie dlatego jako coś egzotycznego, tylko trzeba się nauczyć jeść to, co jedzą Afrykanie, ponieważ to zbliża ludzi i ponieważ jeśli ktoś nauczy się jeść po afrykańsku w Polsce, to wówczas przyjedzie tam no mniej więcej jak do siebie i a, nie będzie przestraszony, nie będzie wydziwiał, a, tylko będzie po prostu mógł no, rozmawiać przy afrykańskim obiedzie. I to jest sprawa fundamentalna, a to jest coś zupełnie odmiennego niż u nas. Więc nie może być, nie może, nie mogą być studia wyłącznie biznesowe. To byłby horrendalny błąd. I dlatego mamy oprócz właśnie spraw biznesowych te dwa inne moduły, czy też, czy też takie kolumny, które były tutaj na, ładnie przedstawione. A więc ten związany z historią, sprawami społeczno, społeczno-politycznymi oraz psychologią.
O.
E, A Pana zdaniem, czy dużo jest uprzedzeń, czy stereotypów, błędnych opinii wśród Polaków dotyczących e, Af- e, krajów afrykańskich e, i w ogóle Afryki?
Stereotyp to jest słowo nadużywane, jest ignorancja, po prostu jest brak wiedzy. Ten brak wiedzy jest znacznie większy niż w czasach P R L u na przykład. No, w trakcie, w czasach P R L u, który z różnych powodów mile tego nie wspominamy, ja również nie, no ale wtedy było nas na afrykańskim kontynencie w różnych krajach w jednym czasie, powiedzmy na przełomie lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dwadzieścia tysięcy Polaków. W samej Nigerii około pięciu, prawda? Ja byłem siedem lat w Nigerii. I um, Libia, Algieria, Kongo to były kraje, gdzie Polaków było bardzo dużo i pracowaliśmy w bardzo no, różnych zawodach. Może w biznesie najmniej, no bo w, gdzie w P R L biznes? Trochę też, ale głównie jako specjaliści. No ale to były czasy już na tyle um, odległe, że sporo tych ludzi wymarło albo nie było kontynuacji. I w tej chwili niektórzy e, wydają się sądzić, że odkrywają Afrykę, to znaczy, że, że Polacy po raz pierwszy jadą do Afryki. No, no tak nie jest. No, na, na szczęście są jeszcze ludzie tacy jak ja, którzy te pokolenia łączą, no i jesteśmy w stanie swoją wiedzę przekazywać. Natomiast krótka odpowiedź jest taka, że Polacy na temat Afryki po prostu nic nie wiedzą, nie interesują się. Myślę, że Afrykanie, Afrykańczycy wiedzą więcej o Europie, choć bardzo mgliście. No, najważniejsze dla nich będzie powiedzmy Francja, Anglia, ale czy tam jest Polska, czy Niemcy, czy, czy, czy Włochy, to, to nie ma większej różnicy.
E, Tutaj dzisiaj bardzo dużo było mówiono o pomocy Afryce, czyli robienie e, m, biznesu w Afryce, czy, ale na zasadzie pomocy. A czy mm, możliwe są takie wzajemne relacje, gdzie Afryka of- oferuje nam również e, swoje produkty i usługi?
Znaczy wie pani, no to oczywiście tak być powinno. No, Afryka przez powiedzmy ze sto pięćdziesiąt lat była <clears throat> kontynentem surowcowym, z którym się wywoziło różne rzeczy. No weźmy Nigerię, która jest największym, najsilniejszym krajem. No to kiedyś to był olej palmowy, a w tej chwili jest olej naftowy, no, czyli ropa naftowa. I, i, i to jako podstawowy artykuł eksportowy. Natomiast No, wie pani, no, no kwestia jest, jest taka, na przykład mój kolega, bo tutaj wszyscy Afrykanie, którzy są na sali, no to są moi koledzy, znajomi, których tu przyprowadziłem, czy z którymi współpracuję. <clears throat> No i tak się zastanawialiśmy, no, jak, jeśli był kłopot z eksportem polskich jabłek do Rosji, no one teraz bardzo do różnych e, krajów e, są wysyłane, na przykład chyba do Malezji, do Wietnamu, ale nie słyszałem, żeby do Afryki były wysyłane. Są? Gdzie?
Polskie jabłka są eksportowane do Al- Algieria, Maroko, Egipt.
No tak, ale to, to znaczy to, powiedzmy, niektórzy to nie nazywają Afryką, więc do, powiedzmy na Bliski Wschód czy do krajów arabskich. Natomiast no, dalej chyba niekoniecznie. Więc dalej to znaczy na południe od Sahary. Więc o tym mówimy. I w gruncie rzeczy całe te studia dotyczą wszystkiego, wszystkich krajów, które się znajdują na, na południe od, od Sahary. Więc no, to jest kwestia taka, jakie biznesy robić. Ponieważ tu jest cały czas mowa o Kulczyk Investment, no to, no to jest wielki biznes, prawda? Wydobycie ropy <clears throat> na przykład w Nigerii, a na mniejszą skalę, no to ja głos zawieszę, bo wie pani, no nie, nie jestem właściwą osobą do, do, do rozmowy na ten temat, no ale powiedzmy, czy jakieś firmy elektroniczne, czy, czy oprogramowania i tak dalej, myślę, że to, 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 to mogłyby być no, bardzo istotne sprawy, ale, ale do tego jest potrzebne otwarcie. Polska nie jest otwarta na Afrykę. Um, W związku z tym no, muszą zajść zmiany na poziomie u nas wewnętrznym. Znaczy to, żeby łatwiej było podróżować, no wie pani, przecież nikt z Afryki, tej, która znajduje się na południe od Sahary, w zasadzie nie może do Polski przyjechać, bo wiz, wiz nie dostaną ludzie. Studenci nie przyjeżdżają do nas, dlatego że nieliczne ambasady polskie, które były, ambasa- były minister pan Sikorski polikwidował, nie dają po prostu wiz. Z dzisiaj z czarnej Afryki do Polski w zasadzie jest nie sposób przyjechać. A chyba że, że, że na zasadzie no, uchodźców i tak dalej, ale tak, żeby przyjechać na wizę? Nie. Nie ma. Więc, więc, kraje, więc, więc my jesteśmy na Afrykę zamknięci. W przeciwieństwie do, powtórzę raz jeszcze, do, do czasów P R L u, gdzie to było z różnych względów ideologicznych, ale niesłychanie, że tak powiem, chętnie, prawda? Niech do nas przyjeżdżają na stypendia, a myśmy wyjeżdżali jako specjaliści i tak dalej. No, jacy specjaliści dzisiaj do Afryki wyjeżdżają z Polski?
I bardzo dziękuję. Ostatnio mam prośbę, czy mógłby się pan przedstawić tak, jak życzy pan sobie być podpisany w wizytówce?
No, nazywam się Paweł Boski, jestem psychologiem międzykulturowym. Pracowałem przez siedem lat w Nigerii, a z Afryką mam kontakt na co dzień. Teraz głównie czy częściej w Polsce od trzydziestu ośmiu lat.